Siemanko, z tej strony Alexinio, a to jest kariera dookoła świata panem Alexinio. Chciałbym wam na samym starcie życzyć wesołych świąt wielkanocnych, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i żebyście spędzili ten czas z rodziną w szczęściu i spokoju. No i oczywiście razem ze mną i moją karierą panem Alexinio w Górniku Zabrze, bo przed nami letnie okno transferowe i drugi sezon w Górniku Zabrze. No i też kwalifikacje do Conference League, także jest co robić, musimy szukać nowych zawodników, no bo niestety Lukas Podolski, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, skończył karierę. Także mamy jedną poważną lukę. No i też yy, Dawid Dudek, no niestety, ale będzie musiał od nas odejść, tylko pytanie właśnie kiedy. Bo moim zdaniem idealnym momentem odejścia tego młodego chłopaka jest moment, w którym my albo odpadniemy z eliminacji, albo zakwalifikujemy się do fazy grupowej. Także to jest moje zdanie. Mamy też dosyć pokaźny budżet, bo mamy siedem milionów euro i czternaście tysięcy na pensję. Jakie mamy oczekiwania zarządu, bo to też jest istotne. Ćwierćfinał Conference League, ale to jest na szczęście niski cel, także nie musimy się o to martwić chyba. Rozwój młodzieży jest dosyć wysoki, bo aż na dwa. Także mamy do osiągnięcia do szkółki juniorów zawodników grających na pozycji obrońcy w liczbie dwóch i ściągnąć co najmniej trzech piłkarzy w wieku poniżej dwudziestu lat oraz o potencjale większym niż średnia ocen ogólnych piłkarzy o tej samej pozycji aktualnie obecnych w zespole. Mamy również wymagane uzyskanie dziesięciu meczów z co najmniej jedną strzeloną bramką w meczach u siebie w tym sezonie. Mamy wygrać Ekstraklasę, półfinał Pucharu Polski i utrzymać wzrost wynagrodzeń piłkarzy poniżej dwudziestu procent. Także mamy co robić. Musimy też na to bardzo mocno patrzeć, ale właśnie są też, a propos transferów, zawodnicy bez klubu, także też od razu sobie to sprawdzimy, bo jeszcze przyznam szczerze, że nie sprawdzałem tego samemu, a troszkę czasu minęło, ale właśnie, przejdźmy do Polaków i może ktoś ciekawy z Polski już będzie. No jest Żyro, jest Borysiuk, Budziński, Drygas, ale to nie są na pewno nazwiska, które gdzieś nas mogą wzmocnić. Adrian Stanilewicz może, doświadczenie z drugiej Bundesligi pierwszej, jak najbardziej. Adam Dźwigała to samo, był zawodnik już w Sankt Pauli, jak na to wychodzi. Jarosław Jach z Crystal Palace, no może, czemu nie? Warto zawsze to zobaczyć, bo może, może Marcel Lotka z Herthy Berlin, znaczy już bez klubu, ale jest tutaj. Tylko no słabo wygląda niestety Marcel, także no z Marcela nie skorzystamy. Zobaczmy sobie też może, nie wiem, Holendrów?
Jak to tutaj wygląda. Jest Jürgen Locadia. To jest ciekawy zawodnik. To jest na pewno zawodnik, który byłby z miejsca gwiazdą Ekstraklasy. I na to też trzeba brać poprawkę i uwagę. Czy jest ktoś jeszcze tutaj ciekawy? Jest Nick Baker, ale to nie jest Baker, którego myślałem. Jest Zoet, ale no my mamy Bielicę w bramce, także tutaj bez zmian na pewno, ale ten yy, Locadia jak najbardziej byłby ciekawy. Jest też również Nikolaj Jürgensen bez klubu, bardzo solidny zawodnik. Lukas Lerager, przeskautowany między innymi na początku kariery chyba w Schalke albo od razu w przypadku awansu. Także jest to zawodnik też na pewno dosyć dobry, siedemdziesiąt przynajmniej ma oceny ogólnej. Zobaczmy sobie może Hiszpanów, no bo też tutaj mamy dwóch Hiszpanów. To też jest jakieś ciekawe rozwiązanie. Jermo jakiś, Alfon tam był, Roger i Antonio Zarzana. Coś ciekawego chyba. Aratia, Amarasa. To jest ciekawy zawodnik. Dodamy sobie go na listę życzeń. Saul Crespo, ale tutaj chyba aż tak dobry nie jest, żeby go wziąć bez scoutingu. Dani Rabba. Raba. No może on. dwudziestosześcioletni prawy pomocnik. Prawy pomocnik by nam się przydał. Jest David Silva, no ale teraz jest niemożliwe, żeby on do nas przyszedł. No bo to jest po prostu za wysoka półka jak na nas. Jest Alex Moreno, no ale to też jest za wysoka półka. Niestety. Takich zawodników może byśmy skusili Ligą Europy. I ku temu bym bardziej patrzył, czy tą Conference League i awansem do niej. Zobaczmy jeszcze sobie tylko Czechów i na tym przestaniemy. Jest tylko Erik Daniel. Aha, no to superancko. To może jeszcze bym zobaczył w takim razie Chorwatów. Może tu jest ktoś ciekawszy. No jacyś zawodnicy są, ale to są newgeny totalne. Jakiś Saravania. Dante Stipica, no to nie. To z tych pomysłów chyba zrezygnujemy i przejdźmy na listę życzeń naszą. I posortujmy, tak? Może według klubów od dołu. Tych bezklubowiczów bym poprosił, bo paru mamy. Paru mamy. Jest też paru zawodników z M L S, którym pokończyły się kontrakty i ten Paxten Aronson jest bardzo ciekawym zawodnikiem. osiemnaście lat, sześćdziesiąt cztery oceny ogólnej. No, szanse na rozwój bardzo, ale to bardzo wielkie. Także miejmy nadzieję, że zgodzi się na plan na przyszłość na przykład. On chce być sporadyczny. Super, mi to pasuje. Młody Amerykanin na pewno by się rozwinął w Górniku, a nam by mógł przy czymś pomóc, bez klauzuli odstępnego. dziewięćset euro miesięcznie. dziewięćset pięćdziesiąt. Super. Witamy na pokładzie, witamy w Górniku. To już jest trzeci Amerykanin, w Zabrzu. Także mała kolonia amerykańska nam się tu buduje. W ogóle Marcin, nie Marcin, tylko Jakub Kamiński jest w Manchesterze United. Także tutaj też bardzo ciekawy transfer Polaka. No ale dobrze, mamy kolejnych zawodników bez klubu, tak? Mamy tych przeskautowanych i tych nieprzeskautowanych, a na kogoś trzeba się rzucić po prostu. Wydaje mi się, że ten Jurgen Locadia byłby naprawdę dobrym transferem. Nie wiem, czy on byłby realnym transferem, ale byłby na pewno sensowny, bo jest bez klubu. No jeżeli nie Locadia, to Jurgensen. Taki doświadczony napastnik, myślę, żeby zawitał do Zabrza. Poza tym Lukas Podolski ma wszędzie swoje macki i on takich zawodników chętnie posprowadza. Dwuletni kontrakt dla Lokadii i też tylko ważny, także zobaczymy, co on tutaj nam powie. Bez klauzuli odstępnego. Ile on by chciał zarabiać? No, ja tutaj myślę, że dwa tysiące euro mogę ci zaproponować. To jest kpina, okej. Waliłem to w ciemno, no bo gdzieś tam na naszych transferach staram się opierać. No ale może tutaj troszkę przegłem pałkę. No nieważne. Jest przed nami mecz z Moreirense. I przegrywamy dwa do trzech. Cholewiak i Pacheco dla nas, dla Moreirense Jan Mateus, Rafael i Jan Mateus. Także dublet tutaj chyba Portugalczyka podejrzewam. Nie wiem, jakiej narodowości jest ten zawodnik. Aczkolwiek, no spoko, że troszkę bramek postrzelaliśmy również my. No ale właśnie, jest pierwsza oferta za Dudka, pięćdziesiąt milionów od Eintrachtu Frankfurt. Do Górnika Zabrze może spłynąć. No na razie mówię, odrzucimy tę propozycję za tego Dudka, dopóki no, nie odpadniemy z tych eliminacji, nie wiem po prostu jak to nazwać. Przed nami mecz z Lecha, Lechanes, Leganes, bez Dudka, bo Dudek jest na mundialu w Katarze, który jest latem, ale no nieważne. Przegrywamy z Leganes dwa do jednego. Janża dla nas tylko bramkę zdobywa. Także troszkę słabo. Też nie Krychowiak, tylko Sandomierski odszedł na kontrakcie gdzieś, nawet nie wiem gdzie. Przełożyłem do pierwszego zespołu Mikołajczyka i Ceriaka, bo chcieli tu odejść. No i też jest ten Arson, który przed chwilą do nas przyszedł. Myślę, że możemy go sobie spokojnie na ławkę wrzucić i musimy dać mu też plan rozwoju, bo może Arson to nie jest S P O, a to jest jakaś inna pozycja tak naprawdę. I zobaczmy sobie plan rozwoju młodego Amerykanina. No strzelanie ma słabe. Ja bym szczerze zrobił z ciebie prawego pomocnika. Masz osiemdziesiąt jeden tempa, podania słabe, ale dribbling dobry. To strzelanie jest totalnie słabe. Dlatego zróbmy z ciebie prawego pomocnika i a nuż coś z ciebie wyrośnie, chłopaku. Przed nami mecz z Rosenborgiem. No szanse na wyjście z tej grupy już totalnie upadły.
Ale no dobrze, Lennona chcą nam podebrać do Trabzonsporu i w wymianie za Jean Evarada Kouassiego. No nie, nie, nie. Tutaj my się w takie wymiany nie bawimy. Zobaczmy też terminarz, kiedy zaczynamy ligę. dwudziestego piątego lipca już zaczynamy. Tutaj mamy pierwszy mecz i chyba jedyny eliminacyjny do Conference League z Derby City. Także no, <laughs> wydaje mi się, że tego Dawida Dudka chyba jednak możemy sprzedać, bo myślę, że to będzie pełna drabinka czterech klubów, czterech rund, a tutaj się chyba pomyliłem najwyraźniej. I z Rosenborgiem wygrywamy trzy do jednego. Lennon, Higinio i Higinio. Także chociaż jakiś mecz wygrywamy. Dobre zwieńczenie mi się wydaje, że już coś zaczęło trybić tu w zespole. No ale jest oferta za Dudka trzydzieści sześć milionów i João Pedro. Ja nie wiem, czemu nie mam takich zawodników oferują do tego Górnika. Co prawda jest to bardzo dobry zawodnik. Ja powiem tak, pojedziemy to negocjować z Watfordem, bo może uda nam się coś więcej wyciągnąć z tej oferty, bo tego João Pedro bym wyciągnął. Jeżeli sami go nam dają, to go bierzmy. Ale no dziesięć milionów więcej chcemy. Panie trenerze Watford, osiem milionów więcej. I oni się zgadzają, czterdzieści cztery miliony plus João Pedro. I my tego João Pedro też rozwiniemy i go sprzedamy za sezon. To jest naprawdę mastermind, tylko no właśnie. Ile on by chciał zarabiać? To jest zawodnik Premier League. I on by tu musiał naprawdę mocno zejść z tymi zarobkami. Ja nie wiem, czy to jest to w ogóle realne. No trzynaście tysięcy to jest nie do przeskoczenia. To jest niestety nie do przeskoczenia i nie będzie tego transferu. Po prostu, no, nie ma yy, opcji na taką wymianę. Także, no niestety, ale <laughs> João Pedro do nas nie trafi. Byłby to bardzo ciekawy transfer. Jest oferta sprzedaży do Fuenlabrady Pawła Sokoła. Nie, Paweł jest naszym rezerwowym bramkarzem, więc niech tam sobie dalej siedzi na ławeczce. No a my też możemy udać się po jakichś nowych zawodników. No szczególnie napastnik, tu kulejemy. Prawa pomoc dodejdzie Dawid Dudek i lewa pomoc, no za tego Cholewiaka. Także tutaj mamy pozycję do wzmocnienia. Jasne i klarowne. No i na atak jest ten Brenner. Jest Jovelic. Jest Kowel, jest G T. Ja bym tylko jeszcze na chwilkę zobaczył, ile zarabia na obecną chwilę nasz najlepszy zawodnik. Tym zawodnikiem jest Nowak, cztery tysiące, czyli gdzieś tutaj pięć sześć tysięcy to jest maks, co możemy zaoferować, żeby tutaj zawodnicy nie byli zazdrośni.
Ja bym ruszył na sam start pod Dejana Jovelicza. Serb z bardzo dużym doświadczeniem już. Grał w Crvenej Zvezdzie, w Eintrachcie Frankfurt, teraz w M L S. Także to jest naprawdę bardzo dobry zawodnik, jak na warunki ekstraklasowe. I myślę, że tutaj... Oj, zaczniemy na spokojnie. trzy miliony i osiemset tysięcy. osiemset i pół. Oni chcą pięć sześćset i dwadzieścia procent. No, procent jeszcze jest do zaakceptowania, ale ta kwota totalnie nie jest do zaakceptowania. trzy dziewięćset i dwadzieścia procent. pięć dwieście, no nie. cztery miliony, to jest maks. No my nie damy za jednego zawodnika tylu pieniędzy. Chociaż no jeżeli chcemy kogoś z dobrej półki, co jeszcze się rozwija, no to musimy troszkę pieniędzy wyłożyć. Ale nasza ostateczna oferta to będzie cztery sześćset, na razie cztery i pół. Muszę to przemyśleć, okej. Niech L A Galaxy przemyśli, no bo Jovelić byłby naprawdę dla nas bardzo dobrym wzmocnieniem. No ale teraz możemy też się skupić na prawym pomocniku. Jest y, Lokilo. I może to też jest dobry znak, żeby wyciągnąć tego y, chłopaka z Górnika Łęcznej, dać mu szansę, przenieść go gdzieś na bok i może będzie to nowa gwiazda Górnika Zabrze. Także spróbujemy teraz Lokilo ściągnąć z Górnika Łęczna. Y, półtora miliona tylko za niego chcą, znaczy jego wartość, no to milion trzysta. No i Łęczna się zgadza. Także musimy po prostu negocjować kontrakt z reprezentantem Demokratycznej Republiki Konga. Yy, rotacyjne występy. On chce być ważny, dobra. Pasuje. Czteroletni kontrakt, super. Myślę, że to będzie bardzo fajny transfer. Tylko chcę trochę podwyżkę. No dobra, niech będzie to dziewiętnaście tysięcy za podpis. Dobra, trzy trzysta pasuje. Witamy Lokilo na pokładzie. No i wzmocnienie wewnątrz ekstraklasowe, tak? Niewielkie pieniądze wydajemy za zawodnika, który gdzieś jest naprawdę bardzo ciekawy. Zobaczmy sobie go tutaj od razu w naszym plana, panelu planu rozwoju. Strzelanie ma słabe, to od razu można powiedzieć i to widać. Dlatego będziesz lewym pomocnikiem, czy lewym skrzydłowym nawet. Nie wiem. Nie wiem, co tu lepsze by było. Damy ci lewego skrzydłowego. Przynajmniej tak niech to będzie. Chociaż Żebyś nie miał minusu też czasami, to niech będzie ten lewy pomocnik. Albo, dobra, bez znaczenia, lewy skrzydłowy, zostajemy tak jak jest. Po prostu go się tam przesunie. Yy, także jest pierwszy znaczący transfer. No oczywiście był Patterson, czy tam Arnson, nie, już nie wiem jak on się nazywa, ten młody Amerykanin. Yy, ale no był za darmo, bezklubowiec. No i teraz do wzmocnienia prawa pomoc. Jest tutaj taki fajny zawodnik jak Caden Clark, ale to oczywiście jest środkowy pomocnik. Tylko no tutaj on jest dalej wypożyczony? Nie, nie jest, bo on był wypożyczony do M L S-u, dlatego go tutaj mamy przeskautowanego. Ale mamy też wielu innych ciekawych zawodników z M L S na boki. Jest też Denis Jastrzębski ze Śląska Wrocław. To by była najgorsza chyba opcja. Jest też yy, Szablus Szyn, o którym wspominałem już nieraz. Ale czy mamy prawych pomocników? Mamy. Jest Jean Carlos z Pogoni Szczecin. Jest Areal, Argentyńczyk bez klubu. Bardzo ważna informacja, że bez klubu. Jest Luis Diaz z Kostaryki. No jest to ciekawa opcja. Spróbujemy tego y, Kostarykanina ściągnąć. Taki bardzo mocno transferowy odcinek. Próbujemy tutaj różnych opcji do Górnika. No bo trzeba próbować. dwa miliony trzysta dziesięć tysięcy. Oni chcą milion sześćset i Mikołajczyka. No powiem tak, panowie, Mikołajczyk nie wchodzi w grę, aczkolwiek dwa miliony sześćset wchodzą w grę. No i oni się zgadzają, także super. czterysta tysięcy więcej od jego wartości, ale myślę, że to na spokojnie uda nam się nadrobić w, w przyszłości, jeżeli zostaniemy w Górniku, no bo jeżeli wygramy Mistrza Polski, to po prostu poszukamy nowego klubu i będziemy prowadzić naszą podróż dookoła świata. Pięcioletni kontrakt dla Diaza, bez klauzuli odstępnego jak najbardziej. trzy dziewięćset chce zarabiać, czyli adekwatnie. Miejmy nadzieję, że nie podbije. Podbił do czterech tysięcy czterystu euro, ale to jest do zaakceptowania, także witamy nowego prawego pomocnika w Górniku Zabrze. Za Dudka. No bo oczywiście Dudek raczej już do, do nas nie wróci. No. Będzie miał oferty i z tej kadry po prostu już do Zabrza nie wróci. Niestety, ale no tak to już niestety bywa w tej piłce. A Lokilo idealnie się nadaje. Także dwie pozycje bardzo newralgiczne, wzmocnione. A przed nami tak naprawdę wyczekiwanie na mecze Ekstraklasy, na rozpoczęcie sezonu. Diaz będzie grał z numerem dwadzieścia jeden. Mi to pasuje. Jovelic, oferta transferu pięć milionów dwieście dalej i dwadzieścia procent. No musicie L A nam zejść z tej kwoty, bo mi naprawdę zależy bardzo na Joveliczu, ale no nie za wszelką cenę.
No i nie za wszelką cenę. No tak jak mówiłem, ja nie będę tutaj się prosił, błagał na kolanach, bo jeszcze sami do nas przyjdą, ale dostaliśmy raport polskich bezklubowiczów. Stanilewicz wygląda nieźle, jak słabo, dźwigała przeciętnie, aczkolwiek jest to jakaś opcja na wzmocnienie zawsze. Streli Mamba to jest zawodnik, no, normalnie chyba Hanzy Rostock, ale wygląda bardzo dobrze tutaj bezklubowicz. Co my tu jeszcze mamy? Jakichś zawodników, którzy nas mogą gdzieś zainteresować, czy tak nie za bardzo? No bo Newgenów też tutaj nie będziemy brać. Jakiś Blaż Kramer, ale on wygląda słabo. Sprangler też słabo. Dani Ramirez nie. Villafanes. No S P O nie potrzebujemy, mimo że bardzo dobrze wyglądał. Sobie to odpuścimy. No i dobrze, no po prostu czekamy na ten mecz otwarcia, który jest już za parę dni. Mamy osiemnastego lipiec, dwudziestego piątego lipca zaczynamy. Mamy jeszcze ponad dziesięć wiadomości, także mamy dużo raportów. Comiesięczny raport zwiadowczy z Mołdawii dalej. Zobaczmy, czy ktoś tutaj ciekawy jest, bo tam gdzieś potencjał widziałem, ale to się nie przekłada na ocenę ogólną. Tutaj tak samo, tutaj również. No i ta Mołdawia dalej jest taka, taka sobie po prostu. No ale mamy również M L S, no a tutaj Alan Velasco, no ale tutaj jest chyba zbyt potężny zawodnik, żeby do nas przyjść, dlatego go po prostu usuwamy, żeby nam nie było smutno, jak będziemy na niego patrzeć. Mówić, kurde, co poszło nie tak? Bezłuczkow jest bez klubu. Bez klubu jest Ikea, pan Johansson z Legii. Bez klubu jest bardzo dużo Anglików młodych, aczkolwiek no nie wydaje mi się, żeby młody Anglik przyszedł do Górnika Zabrze. Chociaż jak jakiś agent go upcha, to, to różnie z tym bywa. Malkut raczej nie, raczej to byłby zbyt duży zjazd dla niego. Jest tu jakiś Łotysz nawet bez klubu, także zobaczymy. Jorgens niestety jest już w Eibarze. No ale dobrze, no mówi się trudno. Wing-, Wingralek dostał ofertę wypożyczenia, a my tutaj jeszcze mamy kolejnych zawodników przeskautowanych i może ktoś trafi się gotowy do Górnika Zabrze? Chyba, chyba nie. Yy, Wingralek, tutaj jeszcze tą, yy, dajmy tą odpowiedź. Warcie Poznań na to wypożyczenie, że bez opcji wykupu. No a my coraz bliżej spotkania pierwszego meczu w Ekstraklasie, debiutu dwóch, a no może i nawet trzech zawodników. Arnson jest gotowy do zmiany pozycji na prawego pomocnika.
No, żadnych plusów nie dostał, aczkolwiek wydaje mi się, że to miało największy sens. Tutaj bądź szeroko ustawionym rozgrywającym. Ćwicz to sobie. Dudek, jest opcja sprzedaży go do Trabzonsporu. Myślę, że możemy troszkę nawet więcej tutaj wycisnąć z Turków. Spróbujmy sześćdziesiąt milionów. Winglarek dogadane wypożyczenie, także akceptujemy. Gralek, przepraszam. No i my czekamy na to spotkanie. Kiedy ono jest? dwudziestego piątego z Termaliką. Dobrze mówiłem, bo już tutaj troszkę zwątpiłem w to, że nic się nie pokazuje. Nikola Milenkowicz w Newcastle, także Newcastle też tutaj gdzieś wchodzi na łowy. A my dostajemy ofertę za Gryszkiewicza dwa miliony od Glasgow Rangers. No nie. Mamy szansę na Conference League, dlatego dopóki mamy tą szansę, żadnego zawodnika nie sprzedajemy. Niestety nie jest to tak realnie zrobione, że już na początku lipca praktycznie to zaczynamy. Tylko pod koniec sierpnia, także zawodników na razie podstawowych nie sprzedajemy, których nie chcemy się pozbyć po prostu. Dobrze, Manuś tutaj skończył, Wingralek wypożyczony, Pacheco jest w całkiem niezłej formie, chce zagrać, pomyślimy. No bo właśnie, ten skład trzeba jakoś ustawić. Dudek wrócił, to niech Dudek gra na dziewięć, póki jest z nami. W składzie oczywiście Bielica, Janża, Gryszkiewicz, Wiśnia, Lennon, Ijas, Manech, Kubica, Lokilo, Nowak i Dudek. Korzystajmy z tego Dudka, póki możemy. Musimy Higinio wstawić przecież na ławkę, no bo Higinio tutaj zasłużył na szansę, mimo tego, że jest Dudek, chociaż tej ławki. Także próbujemy podejść Termalikę Bruk-Bet Nieciecze w pierwszej kolejce na wyjeździe w Niecieczy. Zobaczymy, jak spisze się w debiucie Diaz i Lokilo. Wygrywamy cztery do dwóch. Kubica, Wiśniewski, Dudek oraz Dudek. Dudek jeszcze rzutu karnego nie trafił, ale ocena dziesięć zero jest. Diaz siedem osiem, jak tutaj Lokilo sześć siedem, także nie najgorzej. Na boisku nie zameldował się nawet Arnson, tylko Cholewiak i Flach. No ale ważne są trzy punkty i dobre wejście w nowy sezon. No i cóż, myślę, że tym pozytywnym akcentem możemy sobie zakończyć ten odcinek. Dużo transferów, ale no są to ważne elementy tych karier, szczególnie, że jesteśmy tym biedniejszym klubem gdzieś, nie takim A C Milanem, czy Schalke, czy P S G, więc tu musimy na każdą złotówkę bardzo mocno patrzeć. No i cóż, jeszcze raz wesołych świąt i do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć!